Hejka, witajcie w nowym vlogu. Jest dzisiaj wtorek i jesteśmy już właśnie w Krakowie po wielu przypałach. Zaraz wam w sumie opowiemy jakich. Nie wiem w ogóle czy słychać. Może w sumie w hotelu pokażemy wam, znaczy powiemy wam nasze przypały, które były naprawdę dziwne.
Słychać, słychać.
Ten dzień mega się dziwnie zaczął, ale jakimś cudem jesteśmy, jakimś cudem jesteśmy w Krakowie, więc to jest najważniejsze.
Ale się skończy fajnie. A patrzę za tobą tam, czekaj.
Nie obchodzi mnie ten sklep.
Sysek. Musisz tu zrobić mi fotkę jutro.
I jesteśmy już prawie w hotelu. Sławek też ogólnie nagrywa vloga, ale tu pięknie. Przesuper.
Nigdy nie widziałem jak tak.
Zaraz wam się wam pokażę, jak wygląda nasz hotel i, i mamy tutaj ogólnie widoczek na rzekę. Tak, jesteśmy już prawie w hotelu, więc zaraz będzie home, yy, Boże, room tour hotelowy.
A może skakać, czy nie?
Jesteśmy już w pokoju, więc pokazuję wam właśnie, jak wygląda nasz pokój, tylko trochę ogólnie ciemno jest. <laughs> Wchodzimy tutaj, mamy pier- piękne pierwsze lustro. Tutaj mamy już drugie lustro i to jest chyba szafa, tak mi się wydaje. Tak, tu jest szafa. O, Sławek patrzy przez żelazko. <laughs> Dobra, i można się normalnie taki schować tej szafy. Bardzo ładnie, to jest ładnie. Tutaj mamy po lewej mamy piękną, coś tam się chowa, piękną y, łazienkę, bardzo ładny i bardzo ładny prysznic. Tak jest dosyć duży. Się ładnie zamyka, fajnie. Ojejku. Ej, mega mi się podoba ta łazienka. Dobra, tutaj mam właśnie taki mały, nie wiem, to jest barek chyba. Ja ogólnie stwierdziłam, że to będę robić sobie makijaż, bo chyba jest taki swój spoko, spoko yy, oświetlenie. To jest moja torebka, karty i tak dalej, więc fajnie, bo będziemy mieć yy, ten do yy, kubeczki do śniadania. Tutaj jest salon, walizka, uwaga, przesuwam.
Uwaga.
<laughs> No i zamiast w salonie mieć yy, tutaj mieć ładny, duży, <laughs> będziemy mieć tutaj zegar, a tutaj będziemy mieć dopiero właśnie, poczekaj, pokażę to.
Tutaj jest zegar.
O, tutaj jest taka właśnie zasłonka, taka właśnie jakby od, oddzielająca y, salon i sypialnię. Tu mam bardzo ładne łóżko. Jejku, ale ślicznie, patrz, mam szlaf, szlafroczki nawet, ale śliczne.
Mm, będę w nim chodził później.
No i to jest y, telewizor, więc fajnie będziemy sobie dzisiaj spędzać czas.
Będziemy oglądać After.
Będziemy sobie oglądać After i After dwa. Dzisiaj, <laughs> nie, trzy jest dopiero w kinie.
I After trzy.
I tutaj jest w sumie okienko, już wam pokazuję. Taki mamy właśnie widok. Przefajny. Mi się mega podoba pokój.
A i w ogóle nie mówiliśmy, ale jesteśmy w hotelu The, The Bridge Su. To jest, nie wiem, jak się czyta, tak szczerze powiedziawszy, ale pokażę teraz. O. A więc jest, ja się już przebrałam. Założyłam sobie właśnie taką inną bluzkę, bo stwierdziłam, że może być ciepło, a może też zimno, więc taka trochę dziwna pogoda, że jest ciepło, raz jest zimno. Yy, katankę, którą już widzieliście na vlogu, którym kupiłam go też chyba w Krakowie.
Patrz łapkę w górę.
Co?
Łapka w górę.
<laughs> Dobra. Yy, no i co miałam powiedzieć, to... Aha, yy, idziemy teraz na obiad, bo w sumie już jest po czternastej. Yy, zameldowaliśmy się trochę wcześniej w hotelu, więc czas na jedzonko. I idziemy teraz na, na rynek znaleźć jakąś fajną restaurację i później idziemy do galerii. Tak sobie po prostu na luzie pochodzić. Później chyba po galerii. Co będziemy robić po galerii? A, idziemy na zakupy jedzonkowe, bo trzeba jakieś jedzonko sobie przynieść do hotelu. Bo tu ogólnie jest strasznie droga, ym, drogie śniadania i stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj...
To nie drogie jest?
Co?
Drogie jest?
No pięćdziesiąt pięć złotych.
O matko.
Więc stwierdziliśmy, że nie będziemy tutaj brać śniadania i kupimy sobie po prostu jakieś bułeczki, jakieś jedzonko i po prostu zrobimy sobie tutaj w hotelu. I pewnie kupimy jakieś chipsy, bo będziemy później oglądać after, więc zobaczymy to później. Ale w ogóle mam, patrzcie, jak mam długie włosy. <laughs> To idziemy.
Jak tak chciałbym się doświadczyć.
Przyszliśmy na obiadek. Ja, mam już, ja tu mam właśnie um, kotlecika schabowego, mizerię i ziemniaczki. Sławek sobie zamówił e, fryteczki z, <laughs> z ketchupikiem i, i e, tu są pierożki.
Słuchaj, ja idę do New Yorkera. Pa!
Pa! A ja idę do Nocki. Przyszłam do Stradivariusa i przymierzam właśnie, to są takie płaszczyki. I właśnie nie wiem, czy ten szary, czy może różowy. Zaraz wam się pokażę jeszcze w różowym, ale chyba różowy wybrał, wygrał Sławek, mówi, że różowy. No i tak wygląda różowy. No dobrze, różowy. A myślę świetla. Właśnie zrobiliśmy małe zakupy jedzoniowe. Kupiliśmy bułeczki, kupiliśmy wodę i Somersby. <laughs> I otwieracze. I nóż. A to wam pokażę za chwilę z jakiś taki holiks.
Bierzemy jedną?
Nie.
Jedną.
Mm. Co jak chce hulajnogę, no ja tak nie bardzo. No i ogólnie to co wygląda teraz, jak wypożyczyć hulajnogę, bo chciałby sobie pojeździć na hulajnodze, ja tak średnio chcę. Mam ogólnie siatkę, więc później wam pokażę haul. Kilka rzeczy, które kupiłam w Stradivariusie i Pull and Bearze.
I teraz idziemy w sumie do hotelu, więc później wam pokażę, co będziemy robić. Wróciliśmy do hotelu. Jest dziewiętnasta trzydzieści chyba. Tak mi się wydaje.
Nie, dziewiętnasta trzydzieści sześć.
No to jest dziewiętnasta trzydzieści sześć i wróciliśmy do hotelu. Jesteśmy mega zmęczeni. A jeszcze mnie tak bolą stopy. Ale jutro planujemy nagrać wam y, fajny film. Ym, fajny film długo... Jak się mówi?
O tak.
Długi film? Czekajcie, muszę sobie... Zmienię sobie. O. Yy, planujemy jutro bardzo fajne rzeczy. Jutro idziemy do Pizza Boys.
Na hulajnogach jedziemy.
<laughs> I może spróbuję hulajnogę, chociaż trochę się boję. Yy, ale yy, w sumie możemy pierwsze wam opowiedzieć o yy, przypałach dzisiejszych nas, naszych. Więc słuchajcie. Mieliśmy o dziesiątej dwadzieścia dziewięć, mieliśmy iść na pociąg. I okazało się, że peron jest zamknięty. To jest pierwszy przypał. Drugi przypał, poszliśmy na nie ten, nie ten przystanek. Biegliśmy na ten przystanek.
Trzeci przypał?
Yy.
Zdeptałaś kierowcę?
No, trochę przydeptałam panią, ale no trudno.
Idę zrobić coś do jedzenia.
Ja idę zaraz zrobić.
Ty nagrywaj.
<laughs> Jaki był czwarty przypał?
Czwarty przypał? Nie pamiętam.
Z biletami. Kupi, Sławek kupił zły bilet, bo kupił jakiś na studencki, a to miał być yy, uczniowski chyba, czy szkolny? Szkolny, no. Kupiliśmy zły bilet. No i pan powiedział, że zaraz przyjdzie, ale nie przyszedł, bo wy, wyszedliśmy już, wyszliśmy już w sumie. Aha, i później byliśmy w hotelu, przyszliśmy do hotelu i rozpakowaliśmy się i tak dalej i patrzymy, że nie ma prądu. No i, i ogólnie <laughs> zaraz wam pokażę. Trzeba kartę włożyć do... O, do takiego czegoś. A myśmy się zastanawiali, gdzie w ogóle... <laughs> Tak to robi. Gdzie w ogóle dać... No nie wiem, co zrobić w ogóle, żeby, żeby było... Żeby było światło. No i ogólnie to zapomnieliśmy płynu do... żelu do pod prysznic, więc kupiliśmy szybko w Carrefourze. Zrobiliśmy takie małe zakupy w Carrefourze, zapłaciliśmy... Ile zapłaciłeś za swoje zakupy?
Yy, cztery chyba.
No to po czterdzieści złotych zapłaciliśmy, czyli osiemdziesiąt złotych za takie małe zakupy. Masakra. Teraz będziemy oglądać Netflixa i w sumie zaraz się idziemy myć. I chyba będziemy oglądać After.
Witajcie kochani, jest dzisiaj czwartek. Dzisiaj jest drugi dzień naszego pobytu w Krakowie. E, właśnie mam włos- mokre włosy i zaraz będę suszyć i chyba będziemy szli gdzieś na miasto. E, dzisiaj mamy w planach iść e, do Galerii Motyli, chyba tak się nazywa?
Yy, Motylandia.
Motyla, no coś takiego. Siądę sobie. No i później idziemy na obiad na, do Pizza Boys, bo ogólnie założyliśmy, że mega fajna tam pizza jest się w ofercie. E, ja sobie biorę pizzę z frytkami. Niami. Mega ciekawe, ciekawa jestem, jak to właśnie będzie smakować. To już właśnie jest ułożone ma włosy. Ja idę właśnie jeszcze je wysuszyć i wyprostować.
Hmm, to już nie pasuje mi.
Na pewno. Yy, no i się zbieramy. I musimy jeszcze nagrać...
O, spojrzeć mi twarz.
Przepraszam.
Dziękuję.
Musimy jeszcze nagrać film ten długi taki, wiesz, który.
Mhm, ten taki długi. Serio musimy?
No, żebyśmy nagrali. Nie, no, że musimy, tylko chcemy. Mm. <laughs> Także ja idę się ogarniać i zaraz wam pokażę w ogóle moją nową bluzę, bo kupiłam sobie ją.
Ja też wam pokażę. Pokaż.
To ogólnie jest y, jego nowa bluzka.
No fajna jest.
Dobra, zaraz wam pokażę moją bluzę. I w ogóle wam pokażę rzeczy, które kupiłam wczoraj w galerii. Dobra, więc to jest pierwsza bluza, y, taka bluza ze ściągaczami, y, którą kupiłam w Stradivariusie. Ma to jakieś właśnie jakieś logo, nie wiem jakie. Jest ogólnie bardzo fajna.
Ma logo konia.
Tu masz logo konia. I zaraz wam pokażę jeszcze, mam jeszcze jedną bluzkę na krótki rękaw i em, taki, jakby to powiedzieć, taki cardigan, um, taki płaszczyk, coś takiego. Aha, to wam poka- pokazywałam go wam właśnie wcześniej, e, to zaraz zobaczycie, jak wygląda teraz na mnie. Taka właśnie bluzeczka ze Stradivariusa, nie, z Pull and Beara, sorry, z Pull and Bear. E, czy to jest chyba też z Pull and Bear? Tak, dobra, to jednak to jest tylko z Stradivariusa, już wam pokazuję. I były też takie piękne buty, ale stwierdziłam, że dobra, już nie będę kupować butów, bo były strasznie drogie, ale zamówię je na internecie, na innej stronie. Pokażę wam, jak, jak je zamówię i przyjdą. Tak, więc stwierdziłam, że fajny nawet taki baby. Może być? Co myślisz?
O, taki zimowy outfit. Będzie się tak gorąco, tak myślę.
Jesienny misiu.
Gdyby za chwilę będzie będzie słońce, będzie się gorąco.
Kto y, test godności?
A masz pytanie?
Mam.
Czy nie?
<gasps> Nie wzięłam tego telefonu z pytaniami.
No? No, to super. No to ponagrywania baby.
No nie, a tak bardzo chciałam to nagrać. Ja pier...
Nie no. No.
No nie przejmuj się.
Wszystko jak nie tak.
Masz mokre włosy.
No wiem, idę je wysuszyć. Ja już wyprostowałam włosy i chyba idziemy. Tak?
Tak jest.
Mam już taką pizzkę. Serio.
Ach, tylko ile można jeść tej pizzy? Ja bym zjadł sobie jakiegoś banana fit albo jakieś truskaweczki.
Powiedziała osoba, która zażarła pięć paczek chipsów. Czajcie to?
No.
Tak. Więc idziemy.
A, bo to się nagrywa. Myślałem, że jeszcze nacisnęłaś.
Gdzie są?
No tak, będziemy temat.
Idziemy właśnie po sukiennicę. Nie wiem, czy coś w ogóle słychać. Ale byliśmy ogólnie na y, labiryncie laserów. I powiem wam, że mega cringe.
A, zgubiłem się.
Mega cringe. Byliśmy na kinie siedem D, to też było w sumie tak średnio. I byliśmy na motylkach, które wam właśnie wstawiają zdjęcia. <laughs> Jakiś pan się uśmiecha. No, także y, teraz idziemy do pizzy, bo jesteśmy chyba na hulajnodze.
Tak. O, jednak idziemy?
Tak, bo było fajnie.
<laughs>
Jechaliśmy na dwóch, znaczy na jednej, e, jechaliśmy na, na jednej, <laughs> jechaliśmy na jednej hulajnodze i było na spoko.
Wiedziałem, że to powiesz.
Chociaż, po, chociaż sobie się bałam, że się wywrócimy, ale było spoko. Także,
Tylko teraz może być ciężej, bo... No. Bo nie znamy drogi.
no bo nie znamy drogi, więc idziemy w stronę hotelu, a później idziemy do, em, do Pizza Boys na obiadek, bo jestem już tak głodna. I później jeszcze idziemy w stronę hotelu.
Do hotelu idziemy? A, serio?
Tak, w stronę hotelu musimy tam iść. I później idziemy na pizzę. Jestem już taka głodna. Jezu, w końcu. Wyszliśmy z tego szum, szum. O Jezus. Pada deszcz, więc muszę trochę...
Tak, okulary.
Tak, taka sytuacja w Krakowie. Szkoda trochę, ale...
Czekaj, chodź tu, bo muszę...
Taki troszkę smutny dzień.
Muszę zobaczyć.
Jak się huśtaj.
Huśtajmy się? Stąd wrócę za kolano.
Idziemy teraz tam właśnie, tam gdzie jest koło i balon. Pochillować sobie chwilę. Za niedługo będziemy się zbierać i sprzątać pokój. Mm, bo jutro wjeżdżamy.
Siemanko, jesteśmy w Krakowie pod kołem. Młynem, diabelskim młynem się nazywa. Tak?